W jaki sposób poczucie kontroli może przekładać się z poprzednich wcieleń? Karol zapytał mnie, dlaczego każda zmiana mnie paraliżuje. Czuję, że jak coś wymyka się spod kontroli, to ja się rozsypuję. Zobaczyłem bardzo ciekawe wcielenie, w którym był kapitanem na statku, który zatonął. Karol wierzył, że wszystko zależy od niego. Jednak zlekceważył sztorm i wszyscy zginęli. Odchodził z poczuciem winy, przekonany, że zawiódł, że nie dopilnował wszystkiego. Jego dusza postanowiła przepracować ten schemat, również wybierając sobie w tym życiu takie dzieciństwo, w którym to poczucie kontroli będzie wymagane od niego przez jego rodziców. Wszystko po to, aby przepracować również tamto wcielenie. Przekonanie, że muszę być czujny, bo jak się coś wymknie, to ludzie mogą ucierpieć. Jednak ta czujność już go nie chroni, tylko go dusi, blokuje. Pamiętajmy, że zaufanie nie oznacza bierności. W momencie, gdy ufamy wszechświatowi, temu, że nas prowadzi, chce dla nas jak najlepiej, to odpuszczając to napięcie w teraźniejszości, zaczynamy kierować swoją przyszłość na to, żeby los nam sprzyjał. Jeśli widzisz u siebie taką potrzebę kontroli, na przykład bliskiej rodziny, to możliwe, że to nie tylko ty, ale właśnie podświadomość, echo z jakiegoś wcielenia.